Nóżka zawsze jak kupuje, to kontrola jakości, wszystko sprawdza. Mango, ananas, czy jest dobrej jakości, czy nie. Targuje się. Podoba ci się ten ananas, czy nie bardzo? Ani od razu odcięła ogonek. Nawet poprosi o reklamówkę. Sobie radzi. I tu nasz gospodarz, od którego kupujemy. Który nas nauczył kilku zwrotów po majowsku.
Mamy pyszne mango, słodziutkie ananasy. Możemy iść dalej.